Predatorzy przemierzali galaktykę w poszukiwaniu wyzwań związanych z polowaniem na wymagające i zarazem niebezpieczne stworzenia. W zależności z jakiej kasty pochodził dany wojownik, działał w pojedynkę lub z całym klanem, do którego należał. Wiele razy zdarzało się, że łowcy przeszacowali swoje możliwości i byli neutralizowani przez zwierzynę, na którą chcieli polować. Większe klany miały nawet gwiezdne mapy z oznaczonymi planetami, które należało omijać szerokim łukiem. Były one przeznaczone dla elitarnych wojowników, gdyż w takich miejscach nawet starożytni mieli problem przetrwać na dłuższą metę. Jednym z takich miejsc był Xenomorph Prime, planeta, na której ksenomorfy zdominowały w praktyce cały ekosystem. Kodeks klanów zabraniał wysyłać tam nowicjuszy, ponieważ ci byliby narażeni na starcie z najpotężniejszymi wersjami obcych. To mroczne miejsce było bowiem zamieszkiwane przez dziesiątki tysięcy obcych, które gromadziły się wokół kilku ogromnych uli, oddalonych od siebie o tysiące kilometrów. Oprócz pospolitych robotnic i wojowników, można było tam spotkać pretorianów, kraszery czy też króla ksenomorfów. W sercach pojedynczych uli znajdowały się również królowe, a nawet cesarzowa. Jeden z największych obcych dorastający do kilkudziesięciu metrów długości. Predatorzy pozyskiwali z niej twarzołapy królewskie do tworzenia nowych uli obcych, na planetach, gdzie miało dochodzić do religijnych polowań. W przeciągu tysięcy lat tylko jeden predator przetrwał tam odpowiednio długo i został ostatecznie uratowany. Był on jednak szczególnie utalentowanym łowcą, co dawało mu pewną szansę na przetrwanie. Na domiar złego planeta była zamieszkiwana przez inny gatunek szczytowy, który skutecznie polował na ksenomorfy. Olbrzymie gadziopodobne istoty pełniły funkcję regulatorów ekosystemu, tak aby ksenomorfy nie zniszczyły całkowicie kruchego naturalnego balansu na tym ciele niebieskim. W kulturze predatorów panowało przekonanie, że wylądowanie na tej planecie oznaczało szybką porażkę łowcy. Dlatego często byli zrzucani tam w ramach kary predatorzy złej krwi, którzy zostali złapani przez klany przestrzegające kodeksu honorowego. Czasami zdarzało się, że łowcy lądowali tam celowo, jednak szybko ginęli, lub z orbity było widać, jak używali autodestrukcyjnych ładunków. Nawet największe klany predatorów, posiadające kilkudziesięciu starożytnych predatorów, nie byłyby w stanie przetrwać na tej planecie, gdyż ksenomorfy dowodzone przez elitarne jednostki obcych potrafiły atakować wrogów w hordach liczących po kilka tysięcy osobników. Były to agresywne, otwarte ataki, które nie dawały możliwości skutecznej obrony. W ten sam sposób ksenomorfy walczyły również między sobą, gdyż pierwotnie na planecie żył czerwony podgatunek obcych, który przegrał otwarty konflikt ze swoimi rywalami. Premiera nowego filmu z uniwersum obcego zbliża się wielkimi krokami i ja już zacząłem odliczanie. Hasło dzisiejszego odcinka to Xenomorph Prime. Tymczasem trzymajcie się, cześć!